Witam bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej. Gościmy obu trenerów naszych drużyn, które dzisiaj rozgrywały swój mecz kończący. Dla Tomasovii oczywiście kończący to jesienne zmagania. Resovia czeka jeszcze zaległe spotkanie. Na konferencji przybył trener gości, pan Dariusz Jęczkowski, i trener gospodarzy Jacek Paszkiewicz. Proszę o jakieś pomeczowe refleksje i komentarz dzisiejszego spotkania. Trener Jęczkowski, proszę bardzo.
Pierwsze dziękuję za, za dobry mecz. Gospodarze zadowoleni <laughs> zdecydowanie bardziej, bardziej od nas. No co tu dużo powiedzieć. No, pierwsza minuta meczu mogła już ten mecz ustawić pod naszym kątem. Niestety ta sytuacja nie, nie zakończyła się dla nas bramką i z biegiem czasu, z biegiem kolejnych minut tak naprawdę natrafialiśmy na coraz większy opór nie tylko ze strony gospodarza, ale też ze swojej strony, bo jednak ta gra dzisiejsza nam, nam się nie, nie układała. Pewnie można szukać jakichś tam wytłumaczeń w dużych roszadach spowodowanych kontuzjami czy też kartkami. Natomiast to nie jest żadne usprawiedliwienie dla nas, bo uważamy, że, że zespół, który chce się liczyć o, w stawce, o walkę o najwyższe cele, no w takich meczach musi pokazywać zdecydowanie swoją wyższość. No. Tutaj nam zabrakło skuteczności, zabrakło nam determinacji w tym, co e, robiliśmy na boisku. No i skończyło się tak, jak się skończyło, czyli wynikiem zero zero dwa, czyli chyba krótko i tyle.
Dziękuję bardzo. Trener Paszkiewicz, proszę bardzo.
Tylko podziękować chłopakom za to, co trener mówił, zabrakło trenera ocenie determinacji Resovii, nam natomiast jej nie zabrakło. No dzisiaj nawet chłopcy, którzy mieli kontuzję w przerwie zgłaszali, dzisiaj było to widać, wytrzymali do końca i tutaj naprawdę ta determinacja, przede wszystkim dyscyplina taktyczna też, bo rzeczywiście w pierwszej połowie mógł ten mecz się inaczej zacząć i, i na pewno było nam bardzo ciężko, bo wiadomo, z czym się borykamy już od, <clears throat> od półtorej y, miesiąca praktycznie i, i co dzisiaj też wynikło, myślę, że kto był na meczu, to widział zmiany wymuszone, zmiany, które po prostu musiały na boisku, y, musieli się zawodnicy pojawić, y, zmiennicy. Natomiast co cieszy, no naprawdę na przyszłość, po raz kolejny to po, po, podkreślam, no, po raz kolejny na przyszłość, ci młodzi chłopcy, szesnastoletni, dzisiaj znowu grało dwóch szesnastoletnich chłopców, już nie mówię o tych siedemnastoletnich, ale tych szesnastoletnich, którzy naprawdę yy, ambicją, determinacją, wiadomo, że jeszcze to nie jest, nie jest ten, nie, nie jest ta klasa, ale naprawdę trzeba się cieszyć z tego. No i przede wszystkim myśmy mieli taką taktykę, no, przeszkadzać Resovii. Ta taktyka zdała egzamin w meczu z Lewartem. Yy, w tym meczu też mieliśmy taką taktykę, nawet jeszcze bardziej mieliśmy być cofnięci yy, ze względu na te urazy nasze, które się tam gdzieś yy, jeszcze przed meczem i w trakcie tego tygodnia pojawiły. I mieliśmy grać z kontry, no i stały fragment gry, yy, szczęśliwie padła bramka, no ale mówię, no to szczęście też trzeba mieć w piłce i, i na pewno, na pewno dzisiaj dopisało nam szczęście przy, przy, tej, przy tej bramce, też traciliśmy bramki, które właśnie, mówię, szczęście miał przeciwnik, natomiast mówię, to wszystko się w pewnym momencie wyrównuje. No, druga bramka to rzeczywiście Bardzo dobra postawa Krzyśka, Krzyśka Zawiślaka. Myślę, tych kont w drugiej połowie wyprowadziliśmy co najmniej trzy cztery. Oczywiście tu nie ma co <clears throat> mówić o naszej super grze, bo przeszkadzaliśmy dzisiaj, ale wyprowadziliśmy trzy cztery mądre kontry i, i naprawdę postawa wszystkich chłopców dzisiaj no, na pewno będzie im smakowała dzisiaj i kiełbaska, mamy zakończenie i, i myślę, że to jest dobry prognostyk, a tak żartobliwie powiem, to przed meczem z, Le- z Lewartem wyszedłem z założenia, że powiem chłopakom i opowiedziałem o tym, o naszym okresie przygotowawczym, bo jakby nie patrzeć, to są dwie kolejki rundy, rundy wiosennej. Zażartowałem, że dobrze przepracowany okres przygotowawczy, powalczmy. No i okazało się, że dwa mecze, my już w pewnym momencie naprawdę sięgnęliśmy dna. To już było naprawdę, zespół był y, totalnie rozpieprzony. Odbud- odbudować ten zespół, y, jeżeli trzeba było go odbudować, odbudowaliśmy różnymi sposobami. I ja, i, i trener, trener Delmanowicz, który mi tutaj pomaga, myślę bardzo dużo. No i udało się, udało się odbudować i myślę, że ta wiosna, te okres, ten okres przygotowawczy będzie taki spokojniejszy i trzeba szukać jeszcze przyczyn porażek i, i ciągle się w jakiś sposób dokształcać, tak, i poprawiać tę naszą grę.
Dziękuję bardzo. Panie redaktorze, proszę.
Ja do trenera gości. Panie trenerze, w pierwszych dwudziestu minutach mieliście chyba dwie czy trzy sytuacje, które mogły załatwić ten mecz. Eee, zabrakło wam skuteczności.
No tak, jak najbardziej. Właśnie to, co powiedziałem na początku. Zaraz w pierwszej minucie mógł już Mateusz Jurczak trafić, <laughs> natomiast no, no nie trafił. I później jakby w kolejnych sytuacjach nam zabrakło tej skuteczności, żeby ten mecz ustawić sobie pod naszym kątem. Natomiast gospodarzom udało się zakończyć jedną z akcji bramką. Tam też akurat no, taktyczne nasze ustawienie przy, przy tej bramce też nie było najlepsze. Zabrakło skrócenia, tam brak błąd, błąd, błędu w kryciu. No i szczęśliwie dla gospodarzy ta bramka padła. Natomiast z biegiem czasu my co wypracowaliśmy, to było albo mało skuteczne, albo nie chciało gdzieś wpaść do bramki, prawda? Mimo tych wielu prób i w drugiej połowie, szczególnie Przemka Pyrtka, który, który kilkakrotnie próbował z dystansu uderzyć.
No, ale druga połowa jakby była słabsza w waszym wykonaniu. Czy pańscy piłkarze już myśleli może o meczu derbowym ze Stalą Rzeszów?
Czy, czy... Powiem w ten sposób, że po, po meczach, po dwóch, po, po dwóch meczach w Motorze, po, po Karpatach trafiamy, mamy przeciwnika z niższych rejonów tabeli i później mamy jeszcze derby i tak naprawdę w głowach wszyscy mają ten mecz zaległy ze Stalą Rzeszów i pewnie to miało też jakiś wydźwięk psychiczny, bo wydaje się, że no, no kto nam może stanąć na drodze, jeżeli mamy fajne wyniki z Motorem, z Karpatami, czeka nas Stal Rzeszów, tak?
Dwa mecze, Karpaty, Motor.
I, i podejrzewam, że tu był też duży problem mentalnie, że mieliśmy pewnie gdzieś z tyłu głowy już, już to, że, że czeka nas kolejny ciężki mecz, natomiast ten miał być tylko formalnością. No, skończyło się w drugą stronę.
Mhm. I do trenera gospodarzy. Panie trenerze, w poprzednim mecze gralibyśmy, graliśmy szukając gry, prowadząc grę. Ostatnie dwa mecze zagraliśmy z kontrataków i to dało dwa zwycięstwa. Chyba szkoda, że ta runda już się jednak kończy.
Nie, może dobrze, bo, bo Dzisiaj znowu trzech zawodników, mówię, poszło na zmiany i weszli, weszli znowu rezerwowi. Niech ona już się skończy, odpocznijmy od tego wszystkiego. W każdym razie tak, z tym, że <clears throat> trzeba też zwrócić uwagę na to, że w tych meczach, w których próbowaliśmy tworzyć grę, no do, do tworzenia gry trzeba przede wszystkim mieć zawodników kreatywnych mocno, tak? U nas to jeszcze szwankuje, bo mówię, no Norbi dopiero wraca, Igor w troszeczkę słabszej formie był. Myślę, że to są zawodnicy, który, którzy potrafią kreować grę, aczkolwiek tutaj brakuje nam tego. No i na dzień dzisiejszy wychodzimy z takiego założenia po tych dwóch meczach, że jednak trzeba umiejętnie się bronić, a to jest naprawdę, jeżeli zespół się umie umiejętnie bronić, nie straci bramki, to w każdej praktycznie meczu są sytuacje, żeby to skończyć i trzeba pracować chyba nad tym, żeby kończyć mądrze te, te sytuacje, które mamy.
Mhm, jest to bardzo ważne zwycięstwo, które pozwala myśleć realnie wiosną o utrzymaniu.
No myślę, że tak. Myślę, że trzeba walczyć do końca w każdym meczu i, i walczyć o to utrzymanie. Kto jeszcze, kto jeszcze się utrzyma, kto awansuje, to ja już znając życie, zawsze na koniec sezonu są jakieś tam niespodzianki, ustalenia, więc trzeba walczyć o najwyższe miejsce, a najlepiej było zająć to miejsce przynajmniej w pierwszej siódemce i myślę, że, że, że to, to pokazuje, że, że nawet moja drużyna dzisiaj pokazała, że jest w stanie walczyć nawet z najlepszymi, bo na dzień dzisiejszy na rozkładzie, brzydko mówiąc, mamy, mamy Resovię, mamy Stal, z którą nie przegraliśmy i mamy Motor. Ktoś powie szczęśliwie, dobrze, tylko że jednak bronić się z Motorem, czy bronić się z Resovią, czy grać naprawdę niezły mecz ze Stalą Rzeszów, to są takie symptomy y, możliwości tych chłopców i myślę, że myślę, że tutaj właśnie to jest y, praca na cały okres przygotowawczy, a może nawet na następne pół roku, żeby ci chłopcy coraz lepiej grali. Ja tu jeszcze korzystając z okazji chciałem powiedzieć, że naprawdę w mojej ocenie, bo wiadomo, że trener wygrywa, to <clears throat> nie ma pretensji do, do sędziego. Ja powiem tak, w dwóch ostatnich meczach wreszcie sędziowie dali pograć. Dali pograć, yy, przepychanki były, yy, zawodnicy się przewracali, sędzia, sędzia naprawdę dawał pograć i to naprawdę jest fajne, bo, bo mówię, takie gwizdanie yy, różnych dziwnych fauli to, to taka irytacja później, róż, taka irytacja później wśród zawodników i kończy się to, kończy się to jakimiś złośliwościami, więc dał dzisiaj pograć sędzia, w ostatnim meczu też dał, dał pograć, powalczyć i, i myślę, że nikogo nie skrzywdził. My też dostaliśmy dzisiaj sporo żółtych kartek.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Marek.